Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a to kolejny odcinek z serii Droga do 99 Overall. Zdaję sobie sprawę, że musieliście długo czekać na ten odcinek, ale dużo spraw się ostatnio nałożyło na siebie i po prostu nie miałem jak tego nagrać. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, a tymczasem skupmy się na pierwszym spotkaniu ligowym, ponieważ naszym przeciwnikiem będzie ekipa Chelsea i o zwycięstwo w tym spotkaniu na pewno nie będzie łatwo. Pierwsza groźna akcja miała miejsce w piątej minucie spotkania, uderzenie zza pola karnego, ale ten strzał ląduje na bandach reklamowych. 15 minuta spotkania i po raz kolejny w natarciu drużyna gości na bramkę uderzył Diego Costa. Źle odbijam tą piłkę, ponieważ ta trafia prosto na głowę Williama, który na moje szczęście uderza w słupek. Chwilę później dośrodkowanie z lewego narożnika boiska, ale dobrze wychodzę i pewnie piąstkuję. Zresztą byłem w tej sytuacji faulowany. 33 minuta spotkania i po raz kolejny dośrodkowanie z rzutu rożnego, jednak tym razem pewnie chwytam tą piłkę. 34 minuta spotkania to kolejne bardzo słabe uderzenie jednego z graczy Londyńczyków. 37 minuta spotkania, akcja środkiem boiska, uderzenie z bardzo dalekiej odległości, dlatego nie miałem problemu z obroną tego uderzenia. Jesteśmy już w drugiej części spotkania, wrzutka w moje pole karne zakończona główką, jednak ten strzał trafia prosto w moje ręce. 65 minuta spotkania, William próbował dostarczyć piłkę napastnikom, ale doskonała współpraca z jednym z moich środkowych obrońców i piłka znalazła się w moim posiadaniu. 81 minuta spotkania, na moją bramkę uderzył Pedro, ale ten strzał kompletnie mu nie wyszedł. 88 minuta spotkania, rzut wolny w niebezpiecznej odległości, jednak te uderzenia Hazarda trafia w mur i Chelsea rozpocznie od rzutu rożnego. Końcówka spotkania, doliczony czas gry i kompletnie nieodpowiedzialne zachowanie moich obrońców, którzy w zbyt prosty sposób dali się ograć, no i niestety w samej końcówce spotkania drużyna z Londynu wysuwa się na jednobramkowe prowadzenie. Ja nie mogłem nic w tej sytuacji więcej zrobić, ponieważ byłem po prostu bezradny. Ocena meczowa za te spotkanie to 7,5. Szkoda oczywiście tej straconej bramki w końcówce, ale mimo wszystko uważam, że był to bardzo dobry mecz w moim wykonaniu. A tymczasem przejdźmy do kolejnego spotkania, ponieważ naszym przeciwnikiem będzie ekipa Bournemouth, czyli czekają nas polskie derby na Wyspach, ponieważ jak sami dobrze wiecie, jest to klub, w którym na co dzień występuje Artur Boruc. Pierwsza groźna akcja miała miejsce w 12 minucie spotkania, bardzo ładne podanie prostopadłe, jednak wychodzę daleko, rzucam się pod nogi i pewnie interweniuję. 27 minuta spotkania i znowu zrobiło się groźnie pod moją bramką, piłka po tym strzale trafia w jednego z moich obrońców, a następnie prosto w moje ręce.
39. minuta spotkania i wrzutka w moje pole karne, na dłuższym słupku znalazł się kompletnie niepilnowany Gardel, który uderzył bardzo niecelnie. Jesteśmy już w drugiej części spotkania, nie ryzykowałem w tej sytuacji łapania piłki, tylko po prostu ją wypiąstkowałem, jednak ta trafiła prosto pod nogi jednego z przeciwników, ale piłki po tym strzale należy szukać w trybunach. Tym razem akcja lewą stroną boiska, wrzutka w moje pole karne i chyba w tej sytuacji za bardzo spanikowałem. Chwilę później uderzenie zza pola karnego, ale piłka mija mój prawy słupek bramki. 76. minuta spotkania i rzut wolny w niebezpiecznej odległości, uderzenie bardzo bliskie powodzenia, jednak wedle statystyk był to strzał niecelny. 81. minuta spotkania i jeszcze jedno uderzenie na moją bramkę, jednak nie miałem problemu z wyłapaniem tego uderzenia. Ocena meczowa za to spotkanie to 7,8. Cieszy fakt, że udało mi się zachować czyste konto, a co najważniejsze, moja drużyna zdobyła 3 punkty. Także przejdźmy od razu do ostatniego spotkania w tym odcinku. Będzie to spotkanie pucharowe, a naszym przeciwnikiem będzie ekipa West Hamu, także zobaczymy, co w tym spotkaniu pokaże Payet i spółka. Pierwsza groźna akcja miała miejsce w 6. minucie spotkania, jednak te uderzenie Kouyaté było bardzo niecelne. 10. minuta spotkania i dośrodkowanie z prawego sektora boiska, ale dobrze wychodzę i pewnie chwytam tą piłkę. 23. minuta spotkania i kolejne dośrodkowanie w moje pole karne, ale po raz kolejny świetnie wyłapane. Chwilę później akcja środkiem, ale ten strzał przypominał bardziej podanie niż uderzenie na bramkę. 37. minuta spotkania i kolejna wrzutka w moje pole karne, jednak nikt nie przeciął tego dośrodkowania i piłka trafiła prosto w moje ręce. Końcówka pierwszej części spotkania, Ayew dorzuca dokładnie na głowę Sako, ten uderza głową, jednak popisałem się fenomenalną interwencją na linii. Chwilę później kolejna wrzutka w moje pole karne, jednak po raz kolejny te dośrodkowanie zostało przeze mnie wyłapane. Jesteśmy już w drugiej części spotkania, tym razem próba zagrania podania prostopadłego, jednak ta piłka była zbyt mocna i znalazła się w moim posiadaniu. 83. minuta spotkania, tym razem wrzutka z prawego sektora boiska. W polu karnym znalazł się kompletnie niepilnowany Ayew, ale dobrze wyszedłem i ofiarnie rzuciłem się pod nogi. 88. minuta spotkania i po raz kolejny zrobiło się groźnie pod moją bramką, ale ostatecznie piłka znalazła się w moich rękach. I takim wynikiem zakończyło się to spotkanie, wygrywamy 1-0 po golu w samej końcówce. Ocena meczowa za to spotkanie to 7,8, udało mi się zachować czyste konto, a co najważniejsze, możemy cieszyć się z awansu do kolejnej rundy. Na ekranie widzicie tabelę Premier League. Na fotelu lidera niespodziewanie znajduje się ekipa West Bromu, która zgromadziła aż 22 punkty na swoim koncie. Natomiast Hull City znajduje się na piątym miejscu z dorobkiem 16 punktów na koncie.
Możecie zobaczyć wszystkie dotychczasowe wyniki w pucharze. Dzięki zwycięstwie nad West Hamem udało nam się awansować do 1/4 finału. Tak natomiast prezentuje się ogólny postęp mojej gwiazdy. Mój ogólny overall to 76, a ogólny postęp to 6%. Także z mojej strony to już chyba wszystko. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to zalajkuj, skomentuj, przede wszystkim subskrybuj. Także trzymajcie się, na razie i do następnego odcinka.
I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love.